Jeża poznasz po kolcach może? Jeże znamy najbardziej z ich kolców A czy wiecie, że kolce jeża to tak naprawdę przekształcone włosy? Po urodzeniu ma ich około... ja, yeah, ja. Yeah, yeah. Całe życie byłem pojebane, jeszcze zrobić na tym sos Pojebane, mogę opowiedzieć ci o sobie Nie mam czasu dla rodziny, bo mieć go nie mogę Leży cały dzień, nie wiem czemu nie zadzwonię Kłócimy się, bo tylko mu w Szczerze, że porozmawiam tylko z wymyślonym Bogiem Kłócimy się, bo nie wiem kto nagrywał za mnie każdy projekt To były tylko wersje testowe Okej, okay, idzie nowy krążek jak okej okay. Jak no fuck Słuchaj, jeśli nie nagram numeru, nie chce mi się Dobra, przestanę już pierdolić ci Kochanie, przejdziemy do rzeczy Kocham te numery od kiedy są kieci Menacer mi mówi, że potrzeba presji. Ja nie mogę zmieścić już pomysłów w głowie Bo wiem. teraz Chcę latać, daje robić sobie nowe dziary Szynek, miałeś być odpowiedzialny Mam wiem, że jest rozpieszczonym dzieciakiem, co w na naruchał papier I mam wyjebane rzeczy po rapem Bez muzy, popadam w depresję, proszę już zrobić mi przejść. Ej, okay. młody Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć Słyszycie dzieci, po prostu zęby szerzyć oh. Wujasz okay. budynki! I końców siebie Mody, e, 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 e. Mody, yeah. to pyta języka, jakie to uczucie! Jak samo poczucie? Czy mam parę cuczek? Co skaczą na <noise> Czy próbowałem dragów? <noise> jak próbowałem uciec? Aha. Czy lubię mata Czy raczej tłuczeń? Okay. Czy może no wow. Czy raczej no flex? Raczej flex, to miał być zegarek, który miałem miejsce, w sensie się pierwszy, jaki będę miał! Yeah, yeah. tym produktem, piszę to na fonie w momencie, gdy dziara mnie ziomek Przecież kochasz tatuaże, obok są moi rodzice Myślałeś, że dla nich to robię? Weź, weź trochę trochę używaj, Przecież już dawno pudełko sprzedałem się tobie Weźmy trochę poużywaj, rusz głowę, na nie są kody kreskowe pik, pik, Ej, okay. Okay. młody jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć Bulać okay. okay. budynki, i w końcu w siebie wierzyć Młody jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć e, e, e. Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć Bulać okay. okay. budynki, i w końcu siebie wierzyć młody, e, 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 e.